Rozkłada nogi jak mapę, ja studiuję z nią geografię. Jest już mokra jak Ganges, mój rozmiar Afryka, Zimbabwe. Mam tyle w temacie, wypiła frapę, a potem jest przerwa na kuchennym blacie. Pachnie Versace, a zapach się niesie już po całej chacie. Ona ma ogień jak Ferrari Enzo, lata na topie jak pali się, wiesz co. Mówię jej kocie, ty jesteś królewną, nigdy nie proszę, ale ona wie to. Ona robi ruch, ej.
Tańczy cała wiara.
Mamy taki mood, ej.
Ferrari Italia.
Ona robi ruch, ej. Mamy taki mood, mood.
Tańczy cała wiara. Tańczy cała wiara.
Ej.
I jadę, i jadę, i jadę, i jadę po niej. Mam przeklej siada, woła do mnie olej. I jadę, i jadę, i jadę, i jadę. Mam, mam przeklej siada, na mnie woła olej. Ona jest dzika, puszczamy trapy. Jak pokorzysta, odsłaniam jej karty. Klimat kasyna to Vegas i jachty. Zadzior na mina i tak na mnie patrzy. Ona chce więcej, zobaczyć gwiazdy. Życie na pełnej, najlepsze jazdy. Mówię jej baby, każdy się patrzy. Robię se węgier, a ona tańczy.
Ona ma ogień jak Ferrari Enzo, lata na topie jak pali się, wiesz co. Mówię jej kocie, ty jesteś królewną, nigdy nie proszę, ale ona wie to. On, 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 ona robi ruch, ej.
Tańczy cała wiara.
Mamy taki mood, ej.
Ferrari Italia.
Ona robi ruch, ej. Mamy taki mood, mood.
Tańczy cała wiara. Tańczy cała wiara.
Ej. Ej.